Beaucoup de gens ont l'espoir de commencer une nouvelle vie. Malheureusement, l'Europe est en train de bâtir une forteresse. Ce n'est pas facile pour eux de passer. Ils sont considérés comme criminels, se font arrêter, se font expulser.
Cześć, cześć. Fakhur, pistacja. Opakowanie takie. O, właśnie takie. Tutaj mamy pistację na opakowaniu. Dosyć apetycznie to wygląda nawet. Tu też mamy pistację. Ale no nieważne, w środku jest tytoń.
To są bardzo ładne pistacje.
Tak, no tytoń nie będę go niechcący. O, proszę bardzo. Jest bardzo mokry. Pomarańczowy. O barwie takiej.
Przecież pistacjowe. A, przepraszam. No tak.
I pachnie bardzo fajnie, nie? Tak lodami pistacjowymi. W zasadzie. Identycznie. Tylko że jak teraz jak dłużej to się pali, to ja tu czuję skorupkę. No, normalnie
On tak trochę nawet marcepanem tak pachnie.
no takie coś dziwne, taki orzech, trochę orzech.
Weź tak się go niuchnij. Taki marcepan trochę, co?
Wolisz. Takie właśnie lody, marce, takie coś orzechowego, coś takiego, ale to pistacja jest, no. Rzeczywiście to jest pistacja.
Taka syntetiko.
Nie ma co. No trochę dziwna. <clears throat> Chociaż na początku jak było zapakowane, to pachniało takimi fajnymi lodami właśnie pistacjowymi. Idealnie tak pachniało. Tak czy nie? Czego szukasz?
Mów, mów.
<laughs>
Ojejku, jak tu mokro.
Dymi fajnie, ale ten smak jest przytłumiony niestety. Została taka...
Tego smaku zacznijmy od tego, że nie ma zbytnio.
Nie no jest smak, tylko taka skorupka bardziej. Bliżej ten smak jest skorupki niż samej pistacji. Jest taki trochę cierpki i <clears throat> przeszkadza trochę w gardle.
Nie smakuje mi zupełnie. <clears throat> Zapach ma świetny, ale mi na przykład osobiście nie smakuje ten tutaj.
Chociaż ochoczo do niego podchodziliśmy, bo naprawdę był zachęcająco pachnie.
Miał być deser, a jest odczucie smak.
<laughs>
Nie. Jeśli
Nie ma w nim nic specjalnego ogólnie.
będziecie szukali tam pistacji, to raczej lepiej iść do sklepu, kupić sobie paczkę za 5 zł i pojeść sobie.
Nie no. Nie, bo w zasadzie da się je doszukać. Właśnie to nie są te pistacje takie słone, ale jak są te pistacje niesolone, to rzeczywiście tak smakują.
Zapalić papierosa i...
Tylko że w dymie to jednak nie, palona pistacja, że tak się wyrażę, to nie jest to.
Możemy skoczyć do sklepu, zapalimy sobie jakąś taką.
Nie jest to. To poczekajcie. <laughs> Nic specjalnego, dymi fajnie.
Ale przeszkadza, ten dymek jest nie za bardzo. Taki jest syntetyczny. Orzechowy, orzechowy rzeczywiście jest taki pistacjowo-orzechowy, taka skorupka. Ale chyba się powtarzam.
Chyba bardziej skorupka niż owoc i... Nie.
A jak tak mlaskam sobie tym, to takie... Taki orzech jest, no. Jawny orzech. Ale to nie jest pozytywny, nie w pozytywnym świetle orzech.
Właśnie.
Takie...
<clears throat> Nie.
Nie, nie. Ogólnie Fakhur, pistacja to raczej średnio jest tytoń, że tak powiem. Ja bym dał... Kurczę, gdyby tak pachniał, znaczy smakował jak pachniał, to by był kozak.
No to byłby kozak.
A niestety czwóreczka.
No o tym samym pomyślałem, właśnie o czwórce.
Nie możesz tak myśleć jak ja.
Ale mogę.
<laughs> Może?
No dobra, to będzie jeszcze niżej, będzie 3.
Przekaz, przekaz. No taki średniak, średniak, naprawdę.
Bo... <clears throat> Nie, wiesz co, właśnie będzie 3, bo mnie bardzo rozczarował, bo zapach ma świetny, a smak ma beznadziejny maksymalnie.
No i taki... Ja go cały czas czuję tutaj. We buzi. Taki...
Przegryź jakimś mózgiem, jakimiś podrobami masz tam w lodówce. Te swoje. Jakimś ozorem.
Podróby? Podróby?
Podróby. Nie, nie.
Nie.
3 z mojej strony.
Ja dam 4, no. Takie, ale takie średnie 4, no.
Będziesz szczery i dasz 4, tak?
Tak, będę szczery i dam 4. No nie ma rewelacji, niestety. Nie? Trochę jeszcze dajmy mu ognia.
Nie, to chyba nie ma sensu, nawet jakbyśmy dał ogień.
Jeszcze może jakby był słodki, to by było fajne. On nie jest słodki nawet.
Nie. Taki tępy smak.
No, taki pusty. Czegoś mu brakuje. Jakby był słony.
Dziękujemy.
Pistacja, o, <laughs> ciekawe.
O.
No i tak.
Dobra, dziękujemy. No, troszeczkę jesteśmy rozczarowani.
Tym tytoniem tak, tym tak. Czwóreczka, marnujesz czwóreczka. Dymi fajnie, no można go palić, ale ja chyba do niego nie wrócę już.
No co, żegnamy się i zapraszamy do <clears throat> kolejnych i do poprzednich recenzji naszych.
No, dokładnie.
Siemanko.
Je prends mon sac et je jette quelque chose à habiller dedans. La casquette sur la tête, j'ai vraiment pas besoin de grand chose pour ne pas rester stocké. Je vais aller voyager.